Bardzo serdecznie witamy wszystkich przed telewizorami, tabletami, smartfonami i jeszcze jakimi urządzeniami, z których nas oglądacie. Jesteśmy wiadomo gdzie, wiadomo po co, tylko nie wiadomo jeszcze jak bardzo. Pierdolnie dzisiejszego wieczoru, a na to zapraszamy Was na dzisiejszą relację.
Zadzwoniłem w środku lata, choć minęły już 2 lata, ty nadal nie odzywasz się.
Jakiś wariat z harmonią na dole! Maurycy?
Dziś ten list ci napisałem, lato zbliża się, więc chciałem powtórzyć tobie jeszcze raz to, co wtedy. Zawsze z tobą chciałbym być przez całe lato, zawsze z tobą chciałbym być, kochaj mnie za to. Zawsze z tobą chciałbym być, tylko we dwoje. Zawsze z tobą chciałbym być. Kaśka! Zawsze z tobą chciałbym być przez całe lato, zawsze z tobą chciałbym być, kochaj mnie za to. Zawsze z tobą chciałbym być, tylko we dwoje. Zawsze z tobą chciałbym być.
Przestań się drzeć!
Tak jak wtedy. Zawsze z tobą chciałbym być przez całe lato, zawsze z tobą chciałbym być, Zawsze z tobą chciałbym być, tylko we dwoje. Zawsze z tobą chciałbym być. Zawsze z tobą chciałbym być przez całe lato. Zawsze z tobą chciałbym być, kochaj mnie za to. Zawsze z tobą chciałbym być, tylko we dwoje. Zawsze z tobą chciałbym być.
Szukaj mnie, cierpliwie dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Szukaj mnie, cierpliwie dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Na chwilę przed odlotem
Kochani, jeśli chcecie mieć takiego pryzmowego jak ja, dzwońcie do mnie!
wśród ptasich stad, w zawiłym horoskopie na 1000 lat, w otwartym nagle oknie, w cieniu za firanką, wśród ludzi na przystanku, w słońcu i we mgle. Szukaj mnie, cierpliwie dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się znajdę. Szukaj mnie, cierpliwie dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Szukaj mnie, cierpliwie dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, Bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Wśród 7 dni tygodnia, jednakich wcale, w tańczących w deszczu kroplach, zawodu łzach, po lustra obu stronach, w nowych wciąż marzeniach. Gdzie jestem, gdzie mnie nie ma, już nie bardzo wiem. Szukaj mnie, cierpliwie dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę.
Deep love is a burning fire, stay, 'cause then the flames grow higher, babe. Don't let him steal your heart. Girl, this game can't last forever. Why? We cannot live together, try. Don't let him take your love from me. You're no good, can't you see, brother Louie, Louie, Louie? I'm in love, set you free. Oh, she's only looking to me. Only love breaks a heart, brother Louie, Louie, Louie. Only love's paradise. Oh, she's only looking to me. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, let it Louie. She's undercover. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, doing what he's doing. So leave it to me. 'Cause I'm a lover, I'm a lover.
Stay, 'cause this boy wants to gamble, stay. Loves more than he can handle, girl. Oh, come and stay by me forever, ever. Why does he go on pretending that his love's never ending, babe? Don't let him steal your love from me. You're no good, can't you see, brother Louie, Louie, Louie? I'm in love, set you free. Oh, she's only looking to me.
Only love breaks a heart, brother Louie, Louie, Louie. Only love's paradise, oh she's only looking to me. Brother Louie, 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 oh she's only looking to me. Oh, let Louie, she's on the cover. Brother Louie, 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 oh, doing what to so leave it to
Co wyliczę, to wyliczę, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika chaty. Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika chaty.
Niespotykany kolor oczu masz, aż oderwać wzroku dziś nie mogę. Takie nietypowe, oliwkowe, tylko chcę je mieć. Niespotykany kolor oczu masz, aż oderwać wzroku dziś nie mogę. Takie nietypowe, oliwkowe, tylko chcę je mieć. Zawsze myślałem, że żaden kolor oczu nie zaskoczy mnie, nie. Były czarne, brązowe, brązowe i zielone, zielone, zielone i piosenki.
O niej śpiewane, śpiewane, a jednak przyszło mi spojrzeć w takie niespotykane. Niespotykany kolor oczu masz, a czas oderwać wzroku dziś nie mogę. Takie nietypowe, oliwkowe, tylko chcę je mieć. Niespotykany kolor oczu masz, a czas oderwać wzroku dziś nie mogę. Takie nietypowe, oliwkowe, tylko chcę je mieć.